Ruszamy z kolejną edycją budżetu obywatelskiego w naszym mieście. Zabłudowski Budżet Obywatelski to wydzielona część budżetu gminy i jest przeznaczony na działania prowadzone na obszarze miasta Zabłudów. O przeznaczeniu środków współdecydują mieszkańcy miasta Zabłudów. To Państwo możecie zgłaszać propozycje inwestycji o charakterze lokalnym, a następnie w głosowaniu dokonywać ostatecznego wyboru projektów przeznaczonych do realizacji. Kwota środków wyasygnowanych na ten cel na rok 2025 to 160 tysięcy złotych. Środki mogą być przeznaczone na zadania, których realizacja leży w kompetencji gminy. Projekty mogą dotyczyć różnych obszarów tematycznych, np. poprawy infrastruktury miejskiej, polityki społecznej, edukacji, ochrony środowiska, kultury, sportu czy też bezpieczeństwa. Propozycje projektów zgłaszać może każdy mieszkaniec miasta Zabłudów, dołączając do niego minimum 5 podpisów poparcia. Wnioski można składać do 20 czerwca 2024 roku w sekretariacie Urzędu Miejskiego w Zabłudowie. Więcej informacji o budżecie możecie Państwo znaleźć na stronie naszej gminy. W roku 2024 przeznaczono na realizację budżetu obywatelskiego kwotę 150 tysięcy złotych. W ramach zgłoszonych propozycji projektów wygrały zagospodarowanie terenu przy zespole szkolno-przedszkolnym w Zabłudowie na kwotę 123 610 zł oraz świetlica szkolna przyjazna uczniom, projekt o wartości 24 844 zł. Zapraszamy do kolejnej edycji budżetu obywatelskiego miasta Zabłudów.